Okej, kontynuujemy nasze misje główne. Tak, to jest, to jest. Słuchajcie, jesteśmy już tutaj przy grobowcu Faro. Co muszę powiedzieć? Zmie- zmieniło się to, że mam nową zbrojkę. Taką o, dostałem za zrobienie wszystkich misji głównych, znaczy misji głównych, misji, misji pobocznych dla handlarzy. Także jak tutaj zrobicie wszystko, dostajecie taką zbroję. Aktualnie mam ją ulepszoną o jeden poziom, bo strasznie dzikie rzeczy dali tutaj. No, tak poza tym mam legendarny łuk Plaga Słońca, który zdobyłem przez zrobienie, znaczy przez zrobienie, przez wyeliminowanie wszystkich, wszystkich, wszystkich posterunków buntowników. A na końcu, e, jak to oni nazwali? Nie wiem, gdzieś, gdzie, gdzieś to było, gdzieś to było. Ale generalnie za te właśnie aktywności. Dobra. Tak poza tym dużo godzin w grze, poboczne aktywności i tak dalej.
Ta fortyfikacja, z której mnie ostrzelano, musi strzec promu.
A możemy sobie teraz kontynuować.
Halo? Jest tam kto? Nikogo tu nie ma.
Halo, czy ktoś tu jest?
Dziwne. W takim razie nic mnie nie powstrzyma przed zabraniem łodzi.
<laughs> Skryjmy łódź. Czym ty jesteś, ziomeczku? Jakiś agent chodzi. Obrońca z Teksasu czy coś? <laughs> Dobra, mówiliśmy o tej łodzi? O łódeczce? Tak. Okej. <laughs> Okay. Patrzcie, wystarczyło łódkę zabrać. Ja tam próbowałem raz popłynąć. No nie? Ale mnie zrobili? No ładnie, no ładnie.
Tej strony przeprawy promowej też nikt nie pilnuje. Gdzie są Quen? Pewnie w lądowaniu.
Gdzie są Quen? Halo, Wiedźmin. Puść nam Quen tutaj.
Muszę je znaleźć. Powinno być na północny wschód.
Dobra, zapiszmy się. Czy jestem tutaj? Tak, jestem tutaj. O, mi mapa odblokowała tutaj bardziej. I dostaliśmy opcję tutaj łódeczki, żeby sobie pływać. Dobrze, o, ale mam mapkę teraz do odkrycia. Nawet mamy żyrafa. Co wy powiecie na to, żeby najpierw się na żyrafa kopsnąć? Myślę, że to byłby spoko pomysł. To bym od razu miał wgląd tak mniej więcej, co na tej mapie można kminić. To jest. No to dobra. Siedlisko. Siedlisko, tak, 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 tak. O, stary. Maszyna nieznana. Chyżoszpon ognisty alfa. Myślałem, że to coś lata, ale na szczęście nie.
O, kwas tu nic nie pomoże.
Dobra, trzeba ich jakoś tutaj... O shit, on tutaj też jest. O, dude. <laughs> Już mnie tutaj chciał wykryć. Nie ma mnie. <laughs> Szukaj, szukaj. To chcesz podejść, bym cię zdominował? Chyba mam taką opcję, chyba. I bym zrobił, żebyś był agresywny. A.
Tylko cichy oddech.
Ale tutaj za bardzo podejść nie chcę. No chyba, żebym mu z kamienia tu rzucił. Dobra, idź kolego stąd. No, idź, naura. No, strasznie agresywna ta wyspa, z tego co widzę. Tylko wszedłem i już chcą mnie ubić, no. Dobra, trzysta kroków do żyrafa. Okay, generalnie mam się w prawo kierować. Lecimy w prawo. Są nękacze. Nie, nie nękacze, nie! Już pójdę te, tą drogą tutaj. Nękacze to te niewidzialne chamy straszne. <laughs> Dobra. Jak mnie kierujesz? A, to oczywiście, oczywiście mnie z powrotem tam kieruje. No to nawigacja w tej grze jest pijana. Na Discorda mojego, jak was nie ma, discord kropka g g slash vertez, zapraszam wszystkich. Tam wstawiłem ostatnio, jak, jak mnie nawigacja kierowała. To po prostu był hicior.
Czyli to są ruiny San Francisco.
Napisalnie widzów wrzuciłem. To się działo.
Całe miasto walących się wież. A tam gdzieś pogrzebane są teby.
Bardziej bym do lewej odbił. A może ominiemy tych nękaczy.
Mam nadzieję, że Alva i Quen pomogą mi je znaleźć. Wciąż odbieram sygnał.
Dobra. Kurde, słuchajcie, na dworze mam jakieś, nie wiem, minus dwa stopnie dzisiaj. Rano było nawet minus pięć. A właśnie koledzy na dworze koszą trawę. Powodzonka. No i gdzie ten żyraf? Co, ja ślepy jestem, czy nie widzę ogromnej maszyny, która chodzi dookoła, co? A tutaj, dobra. Tak pokazało mi sto kroków i tak... Halo. On jest tu w wodzie utopiony.
Sygnał pochodzi od tego żyrafa.
<laughs> Żyraf się utopił. Jeszcze zły ptasior tu jest. Eee! Won mnie stąd! O, to trafiłem. Tylko pięćdziesiąt siedem? Jesus. Dobra.
Jastrząb błyski. Muszę być ostrożna.
Co to za ryba? Jaka wielka ryba. Bez kitu. Hmm.
Ten żyraf nie działa. Może Fokus powie coś więcej.
Co?
Zobaczmy, co tam mówią w misji tutaj. Dobra, gigantyczna maszyna, to co to? Dominacja niemożliwa.
Przewróciło żyrafa. Może nurt? Rzucę okiem na uszkodzenia.
Przeskanuj żyrafa. O, jakaś część tu spadła. Chłodziło. A to chyba tego ptasiora.
Jeśli będę tego potrzebować, wezmę ze schowka.
Dobra, czyli faktycznie teraz go nie, nie zdominuję. A czy, czy możecie mi dopadać misję? Tak. Czy faktycznie dominacja póki co niemożliwa. O, o, w teksturach pływam! Ja to mam takie śmieszne bugi w tej grze. I co, widzisz coś?
Brakuje dwóch części. Czy to miał jastrząb? Może znajdę części w gnieździe.
No dobra, sprawdźmy to. Odszukaj brakujące części żyrafa. Pradawna rzeźba, okej, czyli tam płyniemy gdzieś. Mam nadzieję, że to nie będzie kolejna misja pod wodą. Ale jak go tutaj widzę, to może, może jest szansa.
Części żyrafa muszą być na górze. Muszę się tylko do nich dostać.
Czekaj, czekaj. Hmm. Widzisz mnie? Kurwa, widzisz mnie? Uuu! Zobaczył, aż miło. Dobra. Serio nie trafiłem? No właśnie. O, cenne przedmioty. Zabieram. Stosik również zbieramy. O, tu jeszcze coś takiego blokuje. Czy oni chcą, żebym na... Aha. Prze. To wiele mówi tutaj. Mhm. Gdzie my to zapodamy? Bo tutaj chyba nie przepchnę tego. Dawaj. Okej. Jakbym spróbował wbić linkę. Nie, tutaj. Nope. A tutaj? Dawaj!
Ach, zaklinowało się.
Kurde, dawaj! Ah, god damn it. No to mam rozkminę teraz. Naprawdę. Chyba że faktycznie stąd i mam do tej drabiny doskoczyć, a ja kurde kminie nie wiadomo jakie trasy. Dobra, próbujemy. Co mamy w sumie do roboty?
Dawaj, dawaj, dawaj. Tylko mnie nie spadnie do wody, ok? Ej, to może spaść do wody.
Muszę dobrze poszybować.
Jest! Dobra. <laughs> No farcie. Dobra, zarąbany. O, tutaj mamy stosik. Dobra. Po tym możemy się przejść. O kurde, co tu się dzieje?
Gniazda jastrzębosków. Może właśnie tam są części zatopionego żyrafa.
Ten tu pływa, kłapak, jeden z drugim. Co oni nam za miejscówę tutaj rozkminili? Ja pierdzielę. Wait. Trzeba. No goddammit, nie przeskoczę tam. Z takim nastawieniem. I hopa. Dobra. Nie rozpadło się. Tutaj za to mogę użyć haczyka. Nice. Czemu ty mnie wykryłeś? Bęk. Ha, co go wyrąbało z butów? Dobra. <laughs> Zabieramy. Chodźmy na górę.
To część, której szukałam. Jedna jest, drugiej brak.
O, nice. Czyli dobrze, że tutaj poszedłem, fajnie. A ten jak wybuchł. Pełna profeska, tylko go nie zbiorę teraz. O! Ha, jednak zebrałem. Coś tu jest na górze? Czy nie ma? Nie ma, to lecimy. O! A na farcie się złapałem. Myk, również na farcie, dobra. Nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj. No cóż, to jeszcze raz. <laughs> Tyle kmin do jednego żyrafa, nie? No, nope. Proszę się wybić. <laughs> Bez wybijanki tu nie będzie zabawy. No to w ogóle skrzynia jest pod wodą. Good to know. Dobra. Okej. Teraz wskakujemy tutaj. I możemy lecieć w lewika.
Jesus, myślałem, że spadnę znowu. Abym się wkurzył. Dobra, to jest opcja nurkowania? Nie, to nie ma nurkowania. Można by wskoczyć tak. O, shit. No nie do końca ten przycisk, który wcisnąłem, zadziałał tak jak chciałem. <laughs> Jak to zwykle bywa. To płyniemy dalej. Coś tu ciekawego jest. Wiecie co? Ja bym w sumie przy tym trzecim podejściu zrobiłbym coś lepszego. Mhm. Czyli wybiłbym tego chłopaka, który jest w okolicy. Halo? Spadochron? Czemu się nie odpaliłeś? Właśnie tak. No to chodźmy zapolować na chłopaka, na inne rzeczy. Tylko co to jest blisko, bym chciał zdjąć. A to jest dwóch blisko, ja pierdzielę, naprawdę? Dobra. Czemu nie mogę specjalnego ataku? Aha, bo to nie ten łuk, dobra. Tak kminie, kurde, znowu nie mogę. Aha, no tak, no przecież on jest w wodzie, to mu nic nie zrobię. Zapomniałem, sorry, mój błąd. Skocz na to, nice. Dobra. Złapiesz się tamtego? Jest, o to chodziło, o to chodziło, dobrze. I teraz na górę. Aha, nie wskoczę na górę. Co to jest porąbane, halo. Dawaj na górę. Jakkolwiek. Aloy. Dobra, a za mną coś, coś ciekawego się znajduje? Nie, goddammit, to jest chyba kolejny bait. Zaraz się wkurzę. Bo kolejny raz, kiedy będę musiał tutaj lecieć. Dobra, jedna, jednak nie kolejny raz. Dobra. Spróbuję tutaj wskoczyć i teraz zrobię tak, jak chciałem. O, właśnie. Co? Ty, ta lina jest skamem. Nie wierzę w to. Taki skam. Czyli tak czy siak mam tutaj, kurde, popłynąć pod wodą, no. No pięknie, no pięknie. No to chociaż sobie tego zdejmę. Aha. Jak ta gra mnie dzisiaj bejtuje? Ja nie wierzę. Dobra. Poszedł. Świetnie.
Dobra, chodźmy. Razem normalnie. Aha, widzi mnie. Spierdzielam. Nie, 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 panie Kłapczyński.
O, wkurzyła się.
O, shit. Dobra, pan Kłapczyński mnie wykrył. Okej. Okay. To zapraszam na brzeg. No. O, pan Kłapczyński chyba nie chce. No tu jestem. Mm. <laughs> Oj, mister, mister Kłapak. Dobra, oni chyba do mnie nie wyjdą. Coś mi się tak wydaje. Również mi się wydaje, że będę musiał wejść do wody. O, cze- cześć. Mhm. Dobra. <laughs> Ciekawa walka przed nami. Mocny atak. Tak, tak, atakuj sobie. Powodzonka. O, wyszedłeś. Wyszedłeś, spoko, fajnie. Dobra, kolejna część odwalona. No dawaj, dawaj, dawaj. Pęk, naładowany full. Elegancko, jednego mamy z głowy. <laughs> No ciebie również tak samo porobię. Na co ty jesteś niezbyt odporny, co kolego? Ogień, e, ogień i elektryk. To ja go podjarałem pod wodą, ale jestem koksu. No, teraz cię dodatkowo otrułem, świetnie. <laughs> To ostatni hit. Dobra, poszedłeś won, nara. Czyli co, teraz został jeden mister Kłapak, ach, akurat do wody wskoczył. No ciekawe, ciekawe. Myk, myk. Dobra, to teraz spróbujmy się tutaj dostać już tak normalnie. Bez walk, bez niczego. Chyba że tamten się do nas przywali. To jakoś sobie z nim damy radę, myślę. Myk. Wow, ale na farcie skok. Dobra, mamy tutaj stosik z złomu. Od pana ptaka, złodziejaszka.
Zostawię to, może się przyda.
Myk. Ale niestety to nie były te części, których potrzebujemy.
Druga część żyrafa.
Jest.
Trzeba je zabrać do żyrafa.
Hehe. Do żyrafa. Klucz do żyrafa. Coś tu w ogóle się znajduje ciekawego obok? Coś mi pokazują? Ojej, coś się załadowało. Aha, tutaj mamy schronienie zaraz obok. Dobra. No i ta linka pewnie była zjazdowa, a nie kurde. A ja się tutaj męczyłem, no. <laughs> Taki bait. Dobra, mamy to. Mamy to, idziemy naprawić ziomeczka. Myk, dawaj na górę. Nice. Pyk. No, skaczemy, skaczemy. On wstanie i kurde na ląd wyjdzie.
Trzeba umieścić część. Zaniosę te części do żyrafa. Może naprawię tego wielkoluda.
Dawaj, trzeba naprawić, halo. Chyba będzie ostatni żyraf, chyba że jakiegoś nie wiem. Nie, to nie będzie ostatni żyraf, bo mam jednego, do którego trzeba podlecieć. Mi się wydaje, że trzeba na niego podlecieć.
To nie zadziałało.
Ale jeszcze nie mam sprzętu do latania żadnego. Dobra, zamontuj części. Świetnie. Aha, to na górze mam od razu zamontować. Myślałem, że tam niżej. Co mu brakowało? Okej. Nie! To po prostu znacznik mnie bejtuje. Musimy zrobić tam, gdzie wcześniej właśnie ich tych części brakowało. Dobrze. Myślałem, że kurde, halo, porąbało ich. Tu brakuje części na górze montować. Dobra. Konwenter, myk. Działa. I drugi.
Dobra. Jeszcze jedno.
Tutaj? No tak, no tutaj. Dobra. Siedzi.
Załatwione.
Załatwiony! Patrzcie, jak nowy. <laughs> Tylko nie podoba mi się fakt, że będę musiał się na niego wspinać znowu.
Witaj z powrotem. Teraz muszę tylko się wspiąć. Jeżeli dostanę się na ląd, może przeskoczę na tego żyrafa.
Nie dam rady się tam wspiąć.
A ja dalej nie widzę, gdzie mam wejść.
Pora sprawdzić pod wodą, poszukać innego wejścia.
O! Dobra, to jest... To jest good idea. Good, good. Dobra, aha, i tutaj coś mamy. Pięknie. Jakieś schody nawet. Dobra, siedzi. A to tam dobrze nurkowałem, ale w złym miejscu. <laughs>
Stąd powinnam dać radę wskoczyć na żyrafa.
Tak, ale najpierw drabinka. Na później. I tutaj jest wyższy punkt, no niezbyt. Dobra, to co? Próbujemy z tego miejsca, jak podejdzie? To musimy. No, come on, podejdź, żyraf. Dawaj.
Haha, tak jest łatwiej. Udało się. Teraz tylko wejść na głowę.
Dobrze. Ale ta muzyka głośna, ja pierdzielę, nie? Okej, nie z tej strony. Myk. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Hardkorowe wspinaczki.
I już.
I dominujemy.
Czas zdominować.
Pięknie.
Spokojnie, prawie skończyłam.
Dobra, mam dane. Się kończy. Ale ja jeszcze raz zacznę. Mogę to później wyjąć ze schowka.